Och, Maszo, no proszę cię, chodź, otworzymy teraz te jajko.
Miś, przestań. Jesteś za bardzo niecierpliwy. Otworzymy je troszkę później.
Ale dlaczego?
Bo jeszcze nie jestem głodna.
E? Nie rozumiem, a co to ma związane z tym otwieraniem tego jajka?
No jak co? Tam jest czekolada. A jak nie zjem jej od razu, to ty mi ją zjesz.
Nieprawda. Połowa dla mnie, połowa dla ciebie.
No tak było ostatnim razem też. I ty zjadłeś moją połowę też. <laughs>
Oj, Maszo.
Hej, zobaczcie, psiaki. To chyba nowe zadanie dla Psi Patrol. Ale co za zadanie? Nie rozumiem. Chodźmy, zobaczymy, co tam się dzieje. O, miś, spójrz, jakieś pieski tu do nas idą.
Jestem Rubble. Drużyna Psi Patrol.
A ja jestem Chase. <laughs> A ja Marshall. <laughs> Co wy tam macie? No już, już mówcie. To jest jajko niespodzianka. Tam w środku jest jakaś zabawka i czekolada, która jest najprzepyszniejsza na świecie.
To prawda. <laughs> A wy, co wy za jedni?
My jesteśmy pieski z drużyny Psi Patrol i obserwujemy różne, różne dzieje. I tutaj mi coś nie tak wygląda.
Ale co nie tak? To tylko jest jajko. Jak chcecie, otworzymy je wszyscy razem.
O, ależ miś, przecież chciałam później otworzyć. No dobrze, otworzymy je teraz. Spróbuję zjeść moją część czekolady od razu.
O, czy ktoś mówił o czekoladzie? Czy dostanę kawałek?
Zobaczymy, zobaczymy. Okej, a w tym czasie my otworzymy te superowe jajko Kinder Niespodzianka dla was. O, czyżby to był Smurf? Jeżeli moja myśl się zgadza, to w tych ciemniejszych, czyli w tych, jest zawsze ta główna zabawka, a w tych jaśniejszych jakieś takie inne. A ponieważ teraz jest w sklepach kolekcja Smurfów, co w siódmym jajku jest Smurf, a ostatnim razem i jakieś ostatnie razy miałem zawsze w tym ciemniejszym Smurfa, czyli zobaczymy, czy się zgadza. O, jest i Smurf, mówiłem? Mówiłem, że te ciemniejsze to właśnie są akurat te postacie z tych bajek, co można znaleźć, co w siódmym jajku na przykład, jak teraz to jest, nie? Tutaj mamy Smurfa, który się wspina. Jestem Smurf, który się wspina. Jestem Smurf, który się wspina.
Coś muszę tam sobie zawiązać? Nie. Po prostu to tutaj przełożyć. Tak. Tak. To wtedy ten sznurek on jakoś trzyma. Ciągniemy go. Tylko że to spada, właśnie tak myślałem. Ok, i tutaj dajemy w drugą rękę ten sznurek. Zawiniemy go jeszcze raz. I mamy smerfa, który się wspina.
Jestem smerf, który się wspina. Jak się nazywam, nie wiem za bardzo. Och, położyłem się, bo jestem zmęczony.
Okej, tu mamy czekoladę. Jak dzielimy? Masza dostaje swoją połowę.
O, dziękuję bardzo.
Niedźwiedź dostaje pół tego. I Rubble pół. A wy psiaki też chcecie?
Co za pytanie, oczywiście, że tak.
Dziękuję bardzo za oglądanie. Widzimy się jutro na BBTV Super Bajki.